Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Witam wszystkich.
Moi drodzy, nagrywamy w sali, bo zimno na dworze albo jak kto woli na polu. Zimno, mróz, moi drodzy, bardzo zimno. Dziś, moi drodzy, chcielibyśmy wam razem z mistrzem Jarosławem zaprezentować, jak wygląda technika nazywana w Wing Chun Chi Sao, bądź w innych stylach, na przykład w Tai Chi, bardzo podobne, pchające ręce. Jak to wygląda w Systema i jak można zastosować to w walce bądź w samoobronie. Także, moi drodzy, zapraszam. Ok, moi drodzy, i na czym polega Chi Sao? Moi drodzy, polega to na zabawie, zobaczcie, spójrzcie, czyli kula, tak, zobaczcie, mistrz Jarosław trzyma tak jakby kulę w ręce. Ja również trzymam kulę w ręce i teraz zobaczcie, musimy wyrównać nacisk, tak, jeśli mistrz Jarosław popuści, to wtedy mogę go zaatakować. Podobnie tu, jeśli popuści, to wtedy mogę go zaatakować. Dlatego trzeba ustalić mniej więcej równy nacisk. I zobaczcie, w tym momencie ja zaczynam atakować, czyli spójrzcie, zgarniam rękę i teraz, gdyby mistrz Jarosław był niewykwalifikowany i opuścił łokieć, to zostaje uderzony. No ale moi drodzy, mistrz Jarosław, powiedzmy, że jest wykwalifikowany i co zrobił? Zobaczcie, wystawił łokieć, także nie mogę zaatakować. Spójrzcie na tą zasadę, czyli ściągam rękę i już jestem zablokowany. Teraz, moi drodzy, mistrz Jarosław co powinien zrobić? Tak, i gdybym ja opuścił łokieć, to mistrz Jarosław może wejść. Zobaczcie, hop, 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 zniweczył mój atak, klapnął rękę i uderzył. Moi drodzy, zobaczcie, pokażemy z drugiej strony, mistrzu Jarosławie. Zobaczcie, czyli spójrzcie, staramy się tu kulę, tak, tak, i zgarniam rękę, próbuję atakować, mistrz Jarosław nadstawia łokieć. Teraz zgarnia moją rękę, ja jestem mniej wykwalifikowany, uderza. Nawet gdybym trzymał jego rękę, no to mistrz Jarosław co robi? I tak uderza. Postosuje dźwignię. Pokażemy. Mój mistrz Jarosław zaatakuje. Tak. Wystawiam łokieć. Zobaczcie. Tak. Gdybym nie wystawił łokcia, to bym uderzył. Teraz popatrzcie, moi drodzy. Mistrz Jarosław trzyma moją rękę, ale ja, spójrzcie, mogę zaatakować, czyli ominąć jego ten. Mistrz Jarosław, gdyby się chciał obronić, powinien wystawić łokieć. Tak, trzymaj mistrzu. O, żeby mnie zablokować. I tu trzymać sobie łapkę i w tym momencie jest po zero. Moi drodzy, tyle teorii, no ale co w praktyce? Moi drodzy, w praktyce działa to dokładnie tak samo, tylko nie jest to w formie zabawy, tak jak tu, zobaczcie, my się teraz bawimy. Tak, o, proszę bardzo, tak, czyli moi drodzy, jest to forma zabawy, tak, o, szukamy, tak, widzicie, patrzcie, chciałem zaatakować mistrza, bo o, idzie na mnie, tak. I teraz, moi drodzy, przechodzimy znowu do pchających rąk. Tu próbuję, moi drodzy, mistrza Jarosława na plewy wybrać, czyli łokciem zblokować mu łokieć. Tego nie zobaczycie w żadnej wersji kung fu, zobaczcie. Czyli łokieć tu, w momencie, kiedy o, przyblokowanie, w tym momencie mógłbym uderzyć, tak? Mistrz, mistrzu, teraz musisz wymyślić. Moi drodzy, mistrz Jarosław musi wymyślić. Zobaczcie, zblokowałem go. O! Pięknie. I tu? Ta, widzicie? Moi drodzy, jak sytuacja od sytuacji niby takiej, wiecie, zblokowanej, mistrz Jarosław rozluźnił się i uzyskał przewagę. Ale zapytacie pewnie, no fajnie, co mi z takiej zabawy, jak ja się chcę nauczyć bronić? Zobaczcie, idzie lewy prosty. Raz. I teraz spójrz. I to jest krótka piłka. Nie, mistrzu? Popatrzcie. Tak. Tu, widzicie? To też jest forma bloku. I przechodzę płynnie do Chi Sao. Zobaczcie. Hop. Ta. Oczywiście mistrz Jarosław, tak jak w boksie, chowa, no ale na ulicy tak niewiele to da, bo uderzamy tu w skroń, co może być uderzeniem, no wiecie jakim. Zobaczcie, lewy, spójrzcie na układ moich rąk. Prawy. Czyli spójrzcie, jak Chi Sao, czyli taka zabawa, prosta zabawa ta, czyli o, tak, tak, okej, tu, tak, o, jak to może przenieść się na pole walki. Idzie prawy, moi drodzy. Hop, spójrzcie, widzicie? Czyli stojąc, Już. Zwalniam łokieć, hop, tak. I popatrzcie, tu mogę zaatakować. Także moi drodzy, spójrzcie. Jeżeli macie kogoś, możecie się bawić, spójrzcie, czyli tak jakbyście trzymali piłkę i zobaczcie, ja nie pcham tego Jarosława. To nie polega na tym, popatrzcie, Chi Sao nie polega na tym, że będę, będzie pchał. Dlatego, że jak mistrz Jarosław naprze na mnie, rozumiecie? Czyli tu nie chodzi o to, żeby pchać jeden drugiego, bo też widzę takich magików. Nie, nie, moi drodzy, tu chodzi o to, że jak ja zacznę pchać, popatrzcie, widzicie? Tu jest ogromne niebezpieczeństwo. Jak zaczniesz pchać, tak, mistrzu, pchnij tak. <laughs> To nie polega na pchaniu, to polega na utrzymywaniu energii. Spójrzcie, tak. I teraz gdyby mistrz Jarosław odszedł nagle, to ja zostaję w swojej pozycji, tak? Gdy robimy to i ja odejdę, to mistrz zostaje w swojej pozycji, tak? Niedopuszczalne, żeby mistrz się pchał na mnie, znaczy dopuszczalne jak najbardziej, bo wtedy łatwiej mi jest to wykonać. Czyli popatrzcie, pamiętajcie, lewy pra-, prosty bang, prawy prosty Chi Sao, hop, bang, bang. Króciutko, lewy, prawy, hop, hop, hop. I możecie wygenerować dosyć fajną siłę. Popatrzcie, jeżeli jest tu łokieć, idzie drugie, tak, hop, blokuje rękę, spójrzcie. No, moi drodzy. Okej, jeśli jesteś na YouTube, to oczywiście nic się dla ciebie nie zmienia. Pamiętaj o lajku, komentarzu, naciśnięciu, e, dzwoneczka i podaniu, e, tego materiału dalej. Oczywiście, e, jeżeli uważasz, że to, co robimy, jest dla ciebie pożyteczne, możesz, e, zasubskrybować ten kanał, możesz zostać patronem, możesz również zakupić kurs. Wszystkie linki masz w komentarzu. Moi drodzy, jedziemy dalej. Spójrzcie, jestem złapany, jestem złapany. Chi Sao, spójrzcie, hop, widzicie? Teraz spójrzcie, jestem w stanie złapać i uderzyć. Pokażemy to z drugiej strony. Moi drodzy, oczywiście wszystko ma początek tu, czyli, yy, w tym Chi Sao. Moi drodzy, oczywiście ja, yy, przepraszam, yy, wszystkich trenerów, yy, Wing Chun, że to nazywam Chi Sao, ponieważ, yy, w Systema to się nie nazywa. Jest to podobne, jest to pochodna, także, yy, no, nie piszcie, że, <laughs> że to jest coś tam nie tak, bo to jest coś, co jest podobnego, to jest połączenie Chi Sao z pchającymi rękami, z pchającymi rękami, tak, czyli popatrzcie, pchające ręce, to jest zupełnie coś innego. Moi drodzy, czyli zobaczcie, jest złapanie i spójrzcie, co robię. Widzicie? Spójrzcie, pozycja mistrza Jarosława została w tym momencie złamana. Popatrzcie, wchodzę do środka, mogę uderzyć, mogę Powalić. Zobaczcie, znowu jestem złapany, spójrzcie, zaczynam normalnie Chi Sao i teraz spójrzcie, hop, hop, hop. Ciekawe, ciekawe, moi drodzy, Chi Sao, czyli połączenie bloków i ruchów, również można zastosować przy kopnięciu. Spójrzcie, hop i zobaczcie, w tym momencie mogę uderzyć, mogę uderzyć. Czyli ten ruch, moi drodzy, który jest ruchem treningowym, do zabawy. Spójrzcie, o, może, o i spójrzcie, o, zagadałem mistrza Jarosława i udało mi się skrzyżować ręce. No ale jedziemy dalej. Uwaga, zobaczcie, z tej zabawy ktoś mnie chce złapać. Hop, spójrzcie, czyli znowu z tej samej zabawy, zobaczcie, hop i uderzenie, tak? Czyli ktoś mnie chce złapać, hop i od razu uderzenie. Zobaczcie, że uderzenie jest na tyle groźne, tak, że w realnej walce spowodowałoby to odcięcie dopływu krwi do mózgu i prawdopodobnie omdlenie napastnika. Czyli spójrzcie, idzie hop, zaczynam i kończę. Pokażemy z drugiej strony, czyli spójrzcie, pokażemy to, o, hop, czyli tak jakbym tu, o, zobaczcie, hop, hop. Na czym polega magia? Na tym, że ściągam łokieć, uderzam, mogę uderzyć. Yy, moi drodzy, zastosowań Chi Sao jest o wiele więcej. Zobaczcie, jedna ręka, popatrzcie, hop, od razu uderzam. Spójrzcie, hop, od razu mogę wejść. Dlaczego? Dlatego, że popatrzcie, hop, ręka jest wychwiana i w tym momencie mistrz Jarosław tu nie ma żadnej, żadnej, przepraszam, żadnej siły. Moi drodzy, spójrzcie, <laughs> również dobrze można zrobić to, popatrzcie, w drugą stronę, czyli w tą. Także moi drodzy, Chi Sao działa w dwie strony. Działa w tą stronę, tak, moi drodzy, a jeżeli zostanę złapany, popatrzcie, mogę zrobić to w tą stronę i w tą stronę. Także, moi drodzy, cały czas krążymy przy jednej technice. Zobaczcie, mogę równie dobrze zrobić, popatrzcie, taki myk i uderzyć, tak? Spójrzcie. Czyli jeżeli ktoś idzie do mnie z rękami, hop i od razu mogę uderzyć. Spójrzcie. Czyli od tej zabawy, czyli od zabawy tu, popatrzcie, zgarnięcia rąk i uderzenia, prawda? Pokażemy to z drugiej strony, mistrzu Jarosławie. Czyli jest zabawa, zgarniam ręce i uderzam. Jeżeli idzie jakiś atak na mnie, mogę równie dobrze zgarnąć rękę i uderzyć, moi drodzy. Wykonanie już jest obojętne, bo jak tu wszedłem, zobaczcie, to tu mogę <laughs> obalić. Zauważcie, że mając przeciwnika tu, spójrzcie, wiem, gdzie znajdują się jego nogi. A skąd wiem? No bo muszę wiedzieć, jeżeli tu są jego ręce, to popatrzcie, tu gdzieś jest jego głowa, zobaczcie na tą nogę, a tu gdzieś jest jego noga, a tu jest gdzieś jego środek ciężkości.
Moi drodzy, fajna zabawa, nie? Popatrzcie. Spróbujemy mistrza zrobić w konia. Raz, dwa, nie dał się, nie dał się, nie dał się, nie dał się. Widzicie, moi drodzy, na tym polega Chi Sao. Nie, nie chodzi o walkę, a chodzi o wyrobienie. Opa, hop. Prawie się mi udało, tak? Dobrze. Widzicie, zauważcie, że nie pchamy się. Nie, hop, hop.
A,
Tak. No, mistrzu, coś trzeba wymyślić.
standardowo.
No, mistrzu, dawaj. Moi drodzy, jeżeli znajdziemy się w takiej sytuacji, o, spójrzcie, nie mając siły, jedna ręka, druga ręka. <laughs> Spójrzcie, spójrzcie, można się bronić również. O, mistrzu, co się stało? Czyli spójrzcie, spójrzcie. Hop. <laughs> No, mistrzu, doprowadź do takiej sytuacji, żeby mi ręce skrępować. Tak, może od razu, o. Popatrzcie, moi drodzy. Masz tak zrobione. Popatrz. Zacznij od, zacznij od Chi Sao, tak? Spójrz. Zacznij od Chi Sao, czyli hop, czyli popatrzcie, bawimy się tu, hop, hop, tak, i hop, ajajajajaj, piękna dźwignia. I zobaczcie, mistrz jest teraz w natarciu. Zatrzymaliśmy tą akcję. Teraz mistrzu pokaż, co byś dalej zrobił. Czyli ja trzymam mistrza, zobaczymy, czy, mistrz, czy ja się obronię przed kontrą. No, hop, hop. O, tym razem się udało. Mistrz trzyma rękę, uwaga, moi drodzy, jedyny logiczny atak jest po tej linii. Mistrz wchodzi ręką, próbuje uderzyć. Schodzę, staram się ograniczyć łokieć. Moi drodzy, tak, staram się tu łokieć ograniczyć, żeby wykluczyć. Mistrz Jarosław schodzi. Zdążył. <laughs> Ostatnim tchu. Moi drodzy, uwaga, spróbujemy wycofać się. O! Nie dał się mistrz zrobić. Zobaczcie. Piękna pozycja, piękna pozycja. Moi drodzy, tego się nie da ułożyć po prostu. Nagrywamy to na żywo. Pięknie się ułożył. Dlaczego? Dlatego, że teraz będzie stawał z, z, z pozycji. Tak, widzicie? Czyli pięknie. Nie, nie powtórzymy tego, mistrzu, bo <laughs> dwa razy się nie da powtórzyć.
Nie, nie, nie powtórzę.
Tak. O. Tak. Hop. Hop. Tak. I tu teraz, moi drodzy, już nie dałem mistrzowi, wychodzę nogą tu, czyli chcę kontrolować nogę, tak, chcę kontrolować nogę, tak, i będę chciał, popatrzcie, wy, wytrącić mistrza z równowagi psychicznej i fizycznej. Teraz mistrzu, trzeba pomyśleć. Moi drodzy, zobaczymy, jak mistrz teraz wyjdzie. Uwaga, hop, pięknie. I spójrzcie, mistrzu prze...
Mo, mo, może kamera?
Tak, o, zobaczcie.
Kontroluję moją rękę. Łokieć grozi. Muszę wyjść tu ręką. Uwaga, wchodzę ręką, staram się obniżyć mistrza, żeby za chwilę zaatakować, moi drodzy. Mistrz teraz coś musi wymyślić. Tak, pięknie. Przeszliśmy teraz do tak zwanych pchających rąk, czyli o, o, ha! Widzieliście?
Tak.
O, moi drodzy, zobaczcie. I tu próbowałem mistrzowi założyć, czekaj mistrzu pokażę. Próbowałem mistrzowi założyć dźwignię. Spójrzcie, co mistrz, mistrz wykombinował. Hop, tak, i znowu muszę się męczyć, tak. O, uwaga. Hop, aj, zdążyłbym. Moi drodzy, tak. Tak, czyli moi drodzy, jeżeli ta ręka, tak, ja ją pomijam, trzeba od razu drugą, hop. O, jest fajnie. No, mistrz przeatakuje. Pięknie. Tak. Teraz widzicie, teraz staram się, tak, a mistrz stara się, o. Widzicie, moi drodzy, tu próbowałem zrobić prostą, prostą technikę, ale nie udało mi się, mistrz nie pozwolił. Moi drodzy, taką zabawę, coś takiego, o, tak. Uwaga, popatrzcie. Tak, no mistrzu, trzeba się stąd wyzwolić. Tak. O.
Jeszcze raz.
Jeszcze, tak. Moi drodzy, i w takiej zabawie się człowiek uczy.
Tak.
Tak jest. Czyli, moi drodzy, widzicie, mistrz dobrze pomyślał. Jeżeli tu jest dźwignia, trzeba popuścić, złamać dźwignię moją. Ta, op. No i teraz ja muszę się zastanowić. Mistrzu, trzymaj. Trzymaj mocno. Uwaga. O, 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 o! Tak, śmiało. Pięknie.
Dobra. Okej. I patrz.
O! O! Moi drodzy, i, i na tym polega ćwiczenie.
To jest piękne.
Zauważcie, że możesz w każdej chwili przerwać. Zobacz. Na przykład zastanowić się, co by tu było najlepiej zrobić. Aha, okej. Jak coś zepsułeś, tak, o.
Już by był.
I teraz mistrzu, dlaczego? Tak jest. Mistrz nie podniósł łokcia tak jak trzeba. Widzicie? I teraz, i teraz możesz sobie ponowić.
Nie było.
Hop, o. I patrz. O. Też tego nie zobaczycie nigdzie indziej. Ta technika jest rzadko stosowana, dlatego że jest dosyć, popatrzcie, spójrzcie. No i mistrzu, teraz jakbyś się uwolnił. Au! <laughs> Dobrze, dobrze. Patrzcie. I teraz zobaczcie.
Blokuję sobie.
Tak, łokieć i spójrzcie. Tak, i teraz Widzicie? Czyli cały czas zmusza mnie to i mistrza, tak, do myślenia. O, o, tak, pięknie. Tak, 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 tu próbujemy, o, nie uda się, a,
Było. Dobrze.
czyli obrót, o, o, tak jest, czyli jeżeli tu mistrzowi o, na linię centralną, o, odwrót, tak, mistrzu zaatakuj na linię centralną, hop, tak, widzicie, popatrzcie, hop, lekko się ustawiam, hop, widzicie? I teraz popatrzcie, hop, tak, a mistrzu jakby się teraz obronił, hop, tak, no, trzeba pomyśleć, hop, no, ciężka sytuacja, ręce zgarnięte, no, no, moi drodzy, na przykład, popatrzcie, hop, czyli zawijanko, tak, no to spróbujemy zaatakować, hop, no, widzicie, moi drodzy, moi drodzy, musieliśmy się przenieść, zobaczcie, teraz tak, jest zblokowanie rąk i uderzenie, nie? I teraz tak, mistrz Jarosław się zastanawia, czy lepiej by było podebrać rękę, no ale nie zdąży, hop, ale za to zdąży, tak, łokcie ładnie się wkręcić, o, teraz mistrz Jarosław, pięknie, tak, widzicie, moi drodzy, i taka zabawa, o, o,
Okej, jestem skrzyżowany.
tak, bardzo ładnie. Widzicie, moi drodzy, mistrz obniżył środek ciężkości, tak, ja już wiedziałem, że pójdzie na centralną, odsunąłem się, dobrze, mistrz teraz dołożył łokieć, nie dostanę, no i pewnie pójdzie atak ze strony mistrza. Mistrzu, miałeś łatwiejszy atak łokciem. Musiałbym, muszę zrobić tak.
Ja już, już wiedziałem, że to nie...
Tak, popatrzcie, hop. Jeżeli by szedł atak drugą ręką, hop, hop, ta, o, ramię, hop. I to jest ta różnica między Chi Sao, a właśnie Systema. Spójrzcie, o, tak, czyli ten luz, hop. O, widzicie? No, i tylko dla wytrwałych, moi drodzy. Czym się różni Systema Chi Sao od Chi Sao? Że w Systema Chi Sao, popatrzcie, tak, zobaczcie na ruchy, dokładamy jeszcze hop, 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 hop. Widzicie? Już próbowałem mistrzowi, tak, ale nie będziemy. Pięknie. Tak, widzicie, moi drodzy? Czyli w Systema Chi Sao jest jeszcze typowe dla Systema ruchy. No, dzięki mistrzu.
Ja również dziękuję.
Moi drodzy, film może trochę nudny, ale typowy dla miłośników Systema. Takie też będziemy nagrywać. Właśnie dzięki wam, dzięki ludziom, którzy nas wspierają, możemy takie filmy nagrywać. Także dzięki, moi drodzy. Dzięki, mistrzu.
Dziękuję.
I do zobaczenia.